Skull! Zagrywaj, licytuj, blefuj. Zagrywaj, licytuj, blefuj. No i co? Blefowałem, że otwierałem, tak? Pięknie. Słuchajcie, Skull, zagrywaj, licytuj, blefuj. Jeszcze raz powtórz. Zasady gry. Zeskanuj powyższy kod. Dobrze, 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 dobrze. Cel gry. Wygraj dwie rundy albo zostań jedynym niewyeliminowanym graczem. Początek rundy. Próba. Nowa runda. Epilog. Coż my tu mamy? Od 3 do 6 graczy, słuchajcie. Awers. Rewers. Żeton ostatniej szansy to jest ten żeton z koniczynką. No dobra. 6 zestawów po jednym na każdego gracza zawierających podkładkę, 4 żetony, 3 żetony kwiatów i żeton czaszki o identycznych rewersach. Cel gry, dobra. Przebieg gry. Skull to gra polegająca na blefowaniu, podejmowaniu ryzyka. W swojej turze możesz albo położyć na swojej podkładce zakryty żeton, albo obstawić liczbę żetonów, które twoim zdaniem zdołasz odkryć bez trafienia na czaszkę. Każdy z Was bierze zestaw elementów w wybranym kolorze, następnie kładzie przed sobą swoją podkładkę pustą stroną do góry i bierze do ręki 4 żetony. Grę rozpoczyna osoba, która ostatnio podarowała komuś kwiaty albo czaszkę. Okej. Słuchajcie, mamy niebieskich, zielonych i tak dalej. Początek rundy. Słuchajcie, brzmi to intrygująco. Aby podbić stawkę, możesz... Mówisz, że odkryjesz więcej żetonów bez trafienia na czaszkę, deklarując liczbę większą niż obecna stawka. Podana liczba nadal nie może przekraczać łącznej liczby żetonów położonych przez graczy.
Jeśli nie możesz albo nie chcesz dołożyć żetonu, rozpoczynasz licytację. Musisz zadeklarować, ile żetonów znajdujących się na podkładkach zamierzasz odkryć, nie trafiając na czaszkę. Podana liczba musi być mniejsza lub równa sumie żetonów położonych przez graczy i musi być większa niż 0. 1! Tararara. To jest ta czaszka? Kurczę, patrz. Każdy ma inną czaszkę. Fantastycznie. Musimy to zobaczyć, jak to, kurczę, bangla na żywo. Rozumiem, że to jest to. Świetnie.